Pierwszy film, który zrobiłem z brykieciarką z drewna, jaką tu u siebie wykonałem, yy, miał parę tysięcy wyświetleń, więc pomyślałem, żeby może zrobić właśnie taką brykieciarkę ponownie, natomiast troszeczkę ją udoskonalić, troszkę ją zmienić, bo było sporo tam jednak błędów, które później sam zauważyłem podczas wyciskania brykietu, a i widzowie, którzy oglądali, też mi pewne pomysły i podsunęli, i pewne rzeczy skrytykowali, więc wydaje mi się, że teraz już mając to doświadczenie, zrobię troszeczkę lepszą prasę i myślę, że ktoś z tego pomysłu jeszcze by skorzystał. Do tego kupiłem tym razem rurę. Widzicie, to jest rurka normalnie P C V, setka, taka kanalizacyjna, zwykła rura, nie wiem, ona to ma ta ze czterdzieści centymetrów, może trzydzieści, nie wiem powiedzieć, no ona tutaj ma. To potem dostosujemy sobie to do wielkości brykietu. To będzie ta rura, w której właśnie będziemy wrzucać, do której będziemy wrzucać tą masę z brykietu i w niej będziemy wyciskać. Także trzeba do tej rurki zrobić całą budowę, czyli nogi, blat, wiadomo, yy, rączkę tą zaciskową, no wszystko, wszystko to, co jest tam potrzebne po prostu do całej tej brykieciarki. Na pewno trzeba będzie tu ponawiercać otwory. Myślę, że zrobimy te otwory wiertłą, wiertłem, nie wiem, czwórką, może nawet piątką, zobaczę jeszcze, żeby nam po prostu się nie zapychała, a jednocześnie, żeby nie były za, za duże otwory, by się nie okazało, że ta masa wyciskana zacznie nam się wylewać poprzez te właśnie otworki. Także myślę, że nie wiem, może piąteczkę spróbujemy, zaczniemy to nawiercać, potem zaczniemy robić dalej. Zacząłem nawiercać na początku wiertłem szóstką, ale te otworki były jednak małe. Także wziąłem, zmieniłem sobie wiertło na siedem, tu chyba siedem i pół dokładnie jest. Już bałem się brać ósemkę i wiercę siódemką. No otworków muszę troszkę nawiercić, jednak sporo ich musi być. Także parę minut mi to zajmie. Dziur już nawierciłem, tak na przemian wierciłem, nie, nie rzędami, dlatego że bałem się, żeby tego nie osłabić. A tak się mijają te otwory. Ale zauważyłem, że w środku, nie wiem czy to będzie widoczne, sterczą takie opiłki, powiedzmy, no. Plastikowe co prawda, ale opiłki. Myślę, że będę musiał to papierem ściernym wszystko w środku poprzycierać, dlatego żeby nam nie haczyło później naszego brykietu. Rurkę już oszlifowałem w środku i trochę na zewnątrz, żeby nie była taka kosmata. I przygotowałem sobie dwie takie troszeczkę grubsze deski, one mają ponad trzy centymetry grubości i one będą tworzyć blat. No i oczywiście muszę w tym blacie wyciąć tej szerokości, tej wielkości w zasadzie otwór, żeby móc wsunąć tą rurę. No i jednocześnie, żeby ona nam się na tym rancie oparła, żeby nam nie przylatywała na wylot, także musi być szersza nieco od tego, węższa natomiast od tego kołnierza, także będziemy teraz odrysowywać i to wycinać. Otwór już wyciąłem.
Swobodnie wchodzi, tu ma luz, natomiast tu przy tym kielichu tu szerszym ładnie się zaciska i opiera nam się na rancie, także wszystko jest ok. Myślę, że teraz tak, blat trzeba będzie od spodu wzmocnić, czyli go zbić, żeby się trzymał w całości. No i do niego będziemy chyba za-, zacząć mocować nogi. Przyciąłem dwie takie kantóweczki. Myślę, że nimi połączymy ten blat. Do tego wziąłem wkręty sześć centymetrów. Długie wkręty praktycznie będą na całość pasować nam tutaj na długość łączenia i grubość ich pięć milimetrów. Wydaje mi się, że dosyć solidne, grube, także jak je przyłapię, będzie się blat na pewno trzymał. No myślę, że blat jest gotowy. Tak to będzie wyglądało. Już skręcone oczywiście od spodu. Dałem po cztery takie właśnie yy, długie wkręty, które pokazywałem. Tak sobie blat będzie wyglądał. Rurka widzę wchodzi bez problemu, ładnie się zapiera. Także teraz tylko robimy nogi. Wyciąłem właśnie nogi. Yy, zacząłem je pod kątem dwadzieścia dwa i pół stopnia. Długości są siedemdziesiąt siedem centymetrów, także blacik nam wyjdzie też na tej samej wysokości. No może nie miałem robić osiemdziesiątkę, natomiast tutaj gdzieś miałem jakiegoś takiego sęka i musiałem nieco je skrócić, ale chyba to nie będzie takiego wielkiego znaczenia miało te trzy centymetry. No i cóż, będę to mocował i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Chciałem mocować już nogi, no ale okazuje się, że blat jednak zrobiłem za wąski. I tu jest bardzo mało miejsca, jak się stanie. Także chyba będę musiał tutaj coś przerobić, powiększyć nieco blat z dwóch stron na boki, żeby te nóżki były troszeczkę szerzej. No to będzie wtedy stabilniej stało, bo teraz to prawdopodobnie chyliłoby się to na boki. Także niewiele zrobiłem, a już muszę poprawiać. Prócz tego, że muszę poszerzyć blat, bo tak teraz się przyjrzałem, to jeszcze jednocześnie muszę rozszerzyć na dole nogi, żeby to było stabilne. Czyli spójrzcie, że tu się kąt zmienia. Muszę taki kąt dodatkowo wyciąć w tym miejscu, żeby nam to przylegało. Czyli zrobiłem teraz to na heblarce, coś takiego właśnie, takiego klocka. Pod tym właśnie kątem z dwóch stron scheblowałem. Teraz go oczywiście przetnę na pół i umocuję go do tych listów od spodu. Także będę mógł jednocześnie rozszerzę go, a nad niego sobie dobiję takie po pięć centymetrów powiedzmy tego blatu. No zobaczymy, ile nam tam wyjdzie, bo tak ciężko mi teraz jest przeliczyć. Tak, żeby zasłonił ten blat jednocześnie te nogi właśnie od góry.
O to właśnie chodziło. Takie po prostu powstawiać klinę z dwóch stron. Noga będzie ładnie przylegała. Rozszerzy ją i będę miał na górze jeszcze miejsce, by oczywiście poszerzyć blat po parę centymetrów. A oczywiście chodzi mi tu o tą odległość trzy centymetry z tej listwy, noga ze trzy, trzy z kawałkiem. Także sześć siedem centymetrów będę, będę mógł sobie przedłużyć blat z dwóch stron. No już poprawiłem wszystko. Jednak nie da się wszystkiego tak, jakby człowiek planował yy, zrobić. Zawsze jakieś wychodzą błędy podczas robienia. Ale dobrze, że można to wszystko poprawić. Także yy, poszerzyłem blat, jak widzicie, po siedem centymetrów z dwóch stron. Byłem do tego zmuszony po to tylko, żeby miały gdzie nogi się tu mieścić. Dołożyłem właśnie te kliny, o których wspomniałem, także też nam rozszerzą nóżki trochę na boki. No jednocześnie zyskamy na stabilności tego, tej całej naszej maszynki, dlatego że to byłoby za wąsko i faktycznie przy naciskaniu, a jednak trzeba troszeczkę siły użyć, chyliłoby się to nam prawdopodobnie na boki. Przykręciłem nogi. No tak dosyć solidnie to wygląda. Nie będę się chwalił, ale naprawdę taboret, szeroko rozstawione nogi. Troszeczkę może do, za duży kąt dałem, bo chyba mi się wydaje, że jest za bardzo szeroko. No w sumie każdy się na podwórku z tym zmieści, nie ma żadnego problemu. Nie musi zostać w końcu w pokoju, że się nie mieścimy. No i cóż, rurę wsadziłem, jak widzicie. Tak ona tu będzie siedzieć. Tu ma z luzem. Wypaść nie wypadnie przy naciskaniu. I teraz musimy mocować tą oto blachę. Taką blachę właśnie mam, chcę ją wykorzystać. Dosyć gruba, to chyba trójka blaszka, dosyć sztywna. Musimy ją tak umocować, żeby na tej wysokości ona leżała pod tą tubą. Dlatego, że ona będzie służyć właśnie na te oparcie do przyciskania brykietu. I tak pomyślałem sobie, że będę ją robił na tej zasadzie, że jak wcisnę brykiet, to będę ją po prostu po tych listwach, które tu umocuję, wyciągał. I brykiet wysuwał. Nie mam tu zawiasów, wiadomo, nie umocuję żadnych zawiasów do plastikowej rury, więc muszę w ten sposób to rozwiązać. A jednocześnie te nogi, które, te listwy, które tu będą trzymały tę blachę, posłużą nam na wzmocnienie, więc to wszystko jeszcze dodatkowo yy, zwiążę. Także myślę, że to będzie jeszcze solidniejsze, aniżeli już teraz jest. Dół w zasadzie mam wykonany, całą tą podstawę. Wydaje mi się, że to wszystko jest w porządku. Nogi powzmacniałem yy, takimi poprzeczkami z czterech stron. Tu zrobiłem sobie takie rusztowanie pod tą blachę, bo właśnie tak jak mówiłem, ta blacha będzie tutaj jak gdyby taką podłogą dla tego brykietu, żeby to nam nie wypadało przez tą rurę. Będziemy wciskać go od góry.
I też musiałem tak właśnie wzmocnić, bo zauważyłem, że jak położyłem blachę i naciskałem tą rurę, to ona jednak już nam się wyginała, więc dodatkowe oparcie tam z tyłu, jak widzicie, też, żeby nam blacha się nie przesuwała, nie wypadła przy pracy. Też jest takie zabezpieczenie. Tu już na boki nie będę tego robił, ona ma sporo miejsca. Także to tak by wyglądało, jeśli chodzi o dół. Tu jest oczywiście ta rura, o której Wam mówiłem, ona będzie tu na dole na tą blachę uciskała. Uciskał się będzie ten właśnie brykiet na tej blasze. No i cóż, została nam tylko góra. Zrobić to tą dźwignię, w którą będziemy wduszać tą papkę. Zacząłem robić już dźwignię. Jak widzicie, umocowałem te ramię główne już do stolika. Nie wiem jeszcze, na jakiej wysokości to wszystko ma być, dlatego tak jest spięte. Nie wiem, czy to wyraźnie będzie widać. Drutem po prostu przełożyłem, po to tylko, żeby już widzieć, jak to ma po prostu działać. Natomiast później będę to już rozwiercał na większy otwór i wiadomo, dam grubszą śrubę, bo tu będę miał jakieś tam siły. Tu sobie zrobiłem taki tłok. To będzie takie kółko z drewna, wyciąłem z dosyć grubszego, z grubszej takiej deski, trzy i pół centymetra, dosyć mocne. Dałem również taką kantóweczkę, chyba z cztery na cztery, czy że cztery i pół nawet, na cztery i pół. Ona będzie właśnie, momencik, tylko tu się z tym uporam. O, ma tutaj wchodzić nam i cisnąć tą masę. Do tego będę musiał przymocować takie uszy. Nawiercić tak samo otwory jak tutaj i tą dźwignię przełożyć właśnie przez te otwory. Także będę teraz to wszystko mocował i dopasowywał później do długości, dlatego że no musi być tu zachowana jakaś odległość, żeby nam to się wsuwało, jednocześnie wysuwało, więc na razie robię tak, aby tylko to pomierzyć sobie, a potem będziemy już na stałe mocować. Umocowałem tak prowizorycznie na razie na jakiś tam wkręt, żeby zobaczyć, czy to będzie działać. Widzę, że swobodnie się to wyciąga i zobaczymy, jak będzie to nam opadać. <laughs> Działa. Wiadomo, tak głęboko i tak wchodzić nie będzie, dlatego że tam teraz spadło na same dno, natomiast później będzie tam przecież ta masa brykietowa, także myślę, że te dziesięć, nawet dwanaście czy nawet więcej centymetrów po uciśnięciu, także to będzie do tej wysokości, podejrzewam się tylko zanurzać nam, także będzie dużo jeszcze miejsca, by ewentualnie dociskać, także wydaje mi się, że wszystko w porządku. Także chyba będę już <clears throat> nawiercał większe otwory, przekładał większe śruby, żeby to się wszystko trzymało, no i zrobimy ostateczną próbę. Założyłem już grubsze śruby, tutaj dałem pręt dwunastkę, taki z metra, nie miałem takiej długiej śrubki. Tu jest również założona śruba, akurat miała <clears throat> dłuższą, taką jedną miałem, nie ma problemu. Jeszcze raz spojrzymy, wszystko ładnie chodzi. No tu trzeba będzie przytrzymać ręką, żeby wcelować po prostu w ten otwór, ale nie ma problemu, również opada. Tu spójrzmy do samego końca, jak widać. O, delikatnie uniosę. Do samego końca tłok dochodzi, więc nie będzie problemu, by nawet nam wyciskał ten brykiet już do końca. Kiedy zabiorę blachę, to nam go do końca wypchnie. Nie myślałem o tym nawet. Chciałem po prostu tą tuleję wyjmować, dlatego ona jest tutaj taka dosyć luźna, razem z tym brykietem i ręcznie wypychać. Natomiast fajnie mi wyszło, bo ten tłok będzie ją wypychał. Także spodem będziemy od spodu przytrzymywać i dłońmi i po prostu ten brykiet wyjmować. A jak wyjmować? No jeszcze nie wiem. Tu będzie blacha. Ale myślę, że o tym w następnym filmie, kiedy będę robił próbę. Na razie wykonałem maszynę, jestem zadowolony, a potem będziemy robić próbę.